Cześć kochani, dzień dobry, witam Was w kolejnym nowym vlogu. Ja właśnie za dziesięć minut zaczynam pracę, mój pierwszy dzień. Widzicie, jaka jestem? Podekscytowana na maksa. Myślę, że będzie dobrze. Słuchajcie, przygotowałam się. Kupiłam sobie wczoraj w Action. Zobaczcie, taki zeszyt. Wszystkie tutaj notatki sobie zrobiłam, najpotrzebniejsze informacje, które będą mi potrzebne, żebym się nie pogubiła i w ogóle, bo to wiecie, trzeba się po prostu przyzwyczaić do tego, jakoś, so, jakoś sobie w głowie tą regułkę ułożyć i się tego nauczyć, w sumie to na pamięć. Wiadomo, no każdy człowiek jest inny, co innego będzie mówił, ale wiecie, ta regułka na początku, więc wszystkie materiały tutaj mam, najpotrzebniejsze, kupiłam sobie, nie śmiejcie się, zaraz zobaczycie. Ale wiecie, ja to lubię być taka tak przygotowana. E, takie podkreślacze sobie kupiłam, no długopisy wiadomo, więc takie najważniejsze rzeczy sobie popodkreślałam, żebym to widziała, żeby to wszystko było takie przejrzyste. No, także słuchajcie, ja uciekam i widzimy się za osiem godzin. Huh, trzymajcie kciuki za mnie, pewnie zobaczycie za chwilkę dla Was, za krótką chwilkę, <laughs> jaka będę, czy będę taka, czy będę taka, ale nie, raczej będę taka. Raczej będę taka jak ten ptaszek, ten skowronek, taka po prostu cała, wiecie, no w skowronkach. Nie, no bo, bo po prostu po tym wczorajszym szkoleniu powiem Wam, że spodobało mi się i, i przypomniała mi się też moja praca w odszkodowaniach i jakoś sobie, kurczę, dałam radę, więc myślę, że tutaj też sobie dam bez przesady. No, także dobra, to do zobaczenia, kochani, za, no dla Was, za chwilkę. I jaka się z Wami witam? Taka. <laughs> Wiecie co, naprawdę jestem tak zadowolona. Bardzo zadowolona. Praca z klientem to jest naprawdę coś, co wychodzi mi naprawdę, może nieskromnie powiem, naprawdę bardzo dobrze. Naprawdę bardzo dobrze. Jak na pierwszy dzień, słuchajcie, miałam sześć sukcesów. Sześć sukcesów. Więc naprawdę to jest dobry wynik. I kierowniczka była bardzo ze mnie zadowolona i mówiła brawo, wow, oby tak dalej. No, naprawdę jestem sama z siebie mega dumna, więc yy, wracam z bananem na twarzy, bo, bo udało mi się i myślałam, że ten dzień będzie taki dla mnie stresujący i w ogóle, wiecie, niesatysfakcjonujący, nie? Taki nieproduktywny. A tu się okazuje, że kurczę, naprawdę dałam czadu. Ale to też właśnie liczy się, jaki, jak rozmawiacie z tym klientem, jaką, ma, jaką przekazujecie mu energię. Nie tylko to, co mówicie, ale no wasz ton głosu i w ogóle, więc taka energia, taki, to, to, taka, no nie wiem, pozytywna energia, nie? W, w głosie, no to jest ważne. To aż wam się chce z taką osobą rozmawiać, więc naprawdę jestem bardzo zadowolona, dziewczyny i chłopaki, jestem mega zadowolona, szczęśliwa i zostałam rzucona na głęboką wodę. Mia- mogłam jeszcze dzisiaj tak naprawdę obserwować dziewczyny, Ale mówię nie, no bez sensu, co, co mi po obserwowaniu? Ja chcę zobaczyć, jak ja będę rozmawiać, po prostu chcę już spróbować, jestem gotowa. No i spróbowałam, słuchajcie, i pierwszy telefon, pierwszy telefon, mówię, na pewno będzie, wiecie, rzucenie słuchawką albo po prostu odmowa rozmowy, nie? A tu sukces. Zakończenie rozmowy pozytywnie dla mnie, z pozytywnym jakby dla mnie takim, wiecie, skutkiem, nie? Efektem. E, więc no, brawo ja, sama sobie biję brawo. <laughs> No, zadowolona jestem. Bardzo fajna praca, fajne dziewczyny. E, i, i taka, wiecie, no praca bardzo taka przyjemna, przyjemna, bo macie kontakt z człowiekiem, wiadomo, no też na przykład mi się dzisiaj trafiły dwa telefony takie, gdzie niezbyt y, miło ze mną rozmawiał jeden i drugi pan, ale wiecie, ja to macham ręką, jestem miła, kulturalna, życzę miłego dnia i tak dalej, więc jakby nie przejmuję się tym. E, robię swoje, dzwonię dalej i tyle. Ale naprawdę jak na razie jestem zadowolona. Oczywiście nie będę tutaj e, chwalić dnia przed zachodem słońca, pogadamy za tydzień, za miesiąc, ale jak na pierwszy raz myślałam, że będę bardzo zestresowana, że mi się nic nie uda, że w ogóle będę się jąkała w trakcie rozmowy, a tu nic, nic z tych rzeczy. Może dlatego, że też się przygotowałam wczoraj, że sobie, wiecie, po, ym, po, jakby pozapisywałam w tym moim zeszycie dokładnie, co najpierw trzeba powiedzieć, co później, jaką informację dodać po jakimś czasie, bo tam musicie no, wiedzieć, co powiedzieć i też wszystkie te ważne informacje muszą się znaleźć w tej rozmowie, nie? Więc może dlatego, że się też tak przygotowałam w domu, było mi łatwiej, bo miałam to wszystko tak ładne, takie, takie przejrzyste, wszystko w moim zeszycie, a nie jakieś wydrukowane kartki z komputera, więc no może też dlatego, nie wiem. A może takie pozytywne nastawienie też, nie wiem. No zobaczymy w poniedziałek, teraz weekend przede mną, także się resetujemy, no bo głowa lekko boli, no bo wiadomo, jakiś tam stres był, wiadomo, ale, ale zaczynamy weekend i od poniedziałku na pełnym gazie. No. Także tyle Wam chciałam powiedzieć, wracam do domu. Widzicie, dobrze, że krupniczek sobie ugotowałam z samego rana, bo już są dzieci w domu, już Mariusz jest, cała rodzina jest i by obiadu nie było. A tak to o siódmej wstałam, ugotowałam i wiem, że dzieci zjadły. Przyjadę ja, zjem tak samo i już mam spokój z, z obiadem. Więc naprawdę Thermomix to jest jeszcze lepszy sprzęt niż zmywarka. Ja zmywarkę tak chwaliłam, ale powiem Wam, że Thermomix to ratuje życie. Oszczędność czasu taka, że wow. Polecam wszystkim, naprawdę. Ja to chyba zostanę przedstawicielem <laughs> Thermomixa, bo jestem tak zadowolona z niego, jest tak banalnie prosty, a naprawdę dziewczyny, tak oszczędza Wasz czas, robotę, gary, wszystko. Nie macie w ogóle garów do mycia. Macie tylko jeden praktycznie gar i tyle.
Więc naprawdę bardzo Wam, dziewczyny, polecam zaopatrzyć się w Thermomixa. Jak nie macie kasy, żeby tak, wiecie, wywalić teraz sześć i pół klocka, no to na raty. Na raty jest zero procent, więc tyle, ile bierzecie, tyle spłacacie, bez żadnych odsetek, bez niczego. zero procent i, i macie sprzęt na lata. No, a przepisów tyle, nigdy Wam nie przyjdzie do głowy, że Boże, nie wiem co gotować, bo tam jest tyle przepisów, że nie da się nudzić w kuchni. No. Dobra, jadę jeść mój krupnik i z Wami się połączę chyba jutro już. Chociaż może jeszcze dzisiaj, zobaczymy. Tak czy siak weekend mamy przed, przed sobą, więc na pewno się jeszcze odezwę.
Znienawidzona czynność przeze mnie. Naprawdę. Nienawidzę rozpakowywać zakupów. Nie lubię robić zakupów, ale rozpakowywać nienawidzę. Jeść kocham. Ale to już na marginesie.
Kupiłam trzy budynie, będę robić karpatkę z Thermomixa i czytałam w opiniach, bo jestem na grupie Thermomixa na Facebooku i czytałam, że aby wyszła najlepsza, to trzeba użyć trzech, a nie dwóch, więc kupiłam trzy. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Moja pierwsza karpatka w życiu z Thermomixa, również pierwszy raz w życiu. Hm. Bardzo jestem ciekawa.
Do rosołu koniecznie piramidka smaku. Tej pomidorowej nie kupuję, bo według mnie jest niedobra, ale ta do rosołu mm, idealna, ale tylko do rosołu, tak jak jest napisane. Używacie, dziewczyny, dajcie znać. Wszystkie rzeczy już pochowane do lodówki. Tutaj jedynie została chemia i rzeczy, które nie są potrzebne. W lodówce to teraz używam, znaczy zużyję, bo będę robić sałatkę grecką. A nie wiem, czy Was interesuje, nie wiem, chemia. Kupiłam taki płyn, często go kupowałam, niemiecki, jak, wiecie co, on pachnie jak ten nasz, właśnie nie pamiętam nazwy, ale identycznie, Lenor? Chyba tak, chyba Lenor, tylko Lenor jest dwa razy droższy, ten kosztuje dziesięć złotych, jest piękny, naprawdę pięknie i długo pachnie. O, kupiłam takie drapaki, ja to nazywam takimi drapakami, czyli zmywaki, bo potrzebuję umyć pewną rzecz i będą mi potrzebne właśnie, żeby to domyć. No i w sumie to nie, no to wszystko Wam pokazywałam. O, ciecierzycę kupiłam, tego Wam nigdy nie pokazywałam, bo nie kupowałam takiej w słoiku w zalewie, ale będzie mi potrzebna chyba do leczo, takiego wegańskiego. Nie jestem pewna, ale do czegoś była mi potrzebna ciecierzyca w Thermomixie, więc, więc kupiłam. No i dobra, daktyle też kupiłam, będę robić, też nie kupowałam nigdy. Kupiłam daktyle, bo będę robić owsiankę, taką samą jak robiłam Julci i dzieciom moim, więc zrobię też nam na śniadanie, może właśnie w niedzielę. No zobaczymy. Tak czy siak kupiłam daktyle, już sobie zrobiłam taki zapas, żeby mieć. A, w ogóle to promka jest na cukier. <laughs> Gdyby to kogoś interesowało, to jest za dwa coś, więc Nie wiem, czy to taka cena regularna, bo nie zwracałam nigdy uwagi, ale chyba był droższy, nie? Teraz jest za dwa coś. Za to masło kosztuje dziesięć złotych. Hm. Ale dobra. No i to jest moja ulubiona mąka. Mąka orkiszowa typ sześćset trzydzieści. Tak, Kicia? Tak? Tak, to jest też Kici ulubiona mąka. Typ sześćset trzydzieści. Bardzo dobra. Z niej wychodzi wszystko. A smakuje jak z pszennej. Tak, Kicia? Kicia? Tak? Tak. Tak, dokładnie tak. Dobra. Robię sobie jedzenie, bo jestem strasznie głodna.
I moja kolacja wygląda tak. Przepraszam z góry za te okruchy, ale już nie chce mi się ich sprzątać, bo jestem bardzo głodna i chcę już zjeść, ale chciałam Wam pokazać. Sałatka a la grecka. <laughs> Mamy tutaj paprykę, awokado, cebulkę, kiełki brokułu, mm, sałat, awokado mówiłam, mm, feta mówiłam chyba, miks ziaren do sałatki, no sól, pieprz i oliwa z oliwek, a tutaj mamy bułkę orkiszową z pasztetem z indyka, z oliwą z oliwek też, z takim sosem czosnkowym i z ogórkiem kiszonym. Jest sobota, jadę do fryzjera. Nowe włosy przede mną. Już się nie mogę doczekać w końcu, nareszcie nastała ta sobota. No Kiciuniu, ty jedziesz do fryzjera i mama też jedzie do fryzjera. Będziemy mieć nowe włosy. Ja będę miała no inny kolor, znaczy kolor, może nie kolor, ale będę miała trochę rozjaśnione, trochę krótsze. No, zobaczysz, ocenisz.
Jak Wam się podobają moje nowe włoski? Tak wyglądają. Mnie się bardzo podobają. I ładne cięcie, fajna grzywka, kolorek też, taki cieplejszy teraz zrobiłyśmy blond. No i przycięłyśmy trzy centymetry dosłownie. I dostałam, słuchajcie, komplement od fryzjerki. Powiedziała, że mam gęstsze włosy. No, że czuć podczas dotyku, że są gęstsze. Że zgęstniały mi te włosy, więc cieszę się bardzo, bo zawsze miałam takie cienkie.
Moja ulubiona woda. Jest przepyszna. Ma w sobie delikatną nutę limonki i mięty. Naprawdę. Nie ma cukru, nic. Zero. Czysta woda z limonką i miętą. Zrobię Wam właśnie teraz haul z Lidla i z Carrefoura. Taki szybciutki, spożywczy. Natka pietruszki na jutro do rosołku. Ej, mięsa nie kupiłam na rosół. To jaki rosół zrobię? <laughs> Boże, mm, kolendrę kupiłam, bo zawsze jest, znaczy zawsze, często w przepisach w Thermomixie jest potrzebna. Tutaj mamy paprykę wędzoną, a tutaj to dzieciakom spaghetti takie. Tutaj jest biała kiełbaska do żurku, boczek też do tego żurku, cebulka, śmietana, osiemnastka, chrzan, pieprz i ziemniaki. A teraz z Carrefoura. Mam pięć procent baterii, muszę to szybko zrobić. Pokazywałam Wam, moja ulubiona woda, do pracy sobie ją kupiłam. Yy, chociażbym ją chętnie teraz wypiła, ale zostawię. Tutaj pomidorki takie kupiłam, były w promocji w Carrefourze po dwa coś, więc kupiłam. A tych pomidorków to powiem Wam, że w każdym do każdego przepisu praktycznie z Thermomixa są potrzebne pomidory. Właśnie kupiłam te boczniaki na te flaki, może jutro zrobię flaki w sumie. E, ale wiecie co, nie podoba mi się to, zobaczcie, no ta pleśń mi się mega nie podoba, no ale pisałyście dziewczyny, że to jest normalne, więc no ufam Wam. Kupiłam sobie trochę przypraw, bo mi się kończą. Lubczyk, imbir, pieprz biały, bo będzie potrzebny do którejś, nie wiem, nie pamiętam, potrawka jakaś była z pieprzem białym, kolendra, nasiona, ym, tutaj mam estragon, sos rybny, bo też będzie mi potrzebny do któregoś z przepisów. Żurek na... Na co? Na, no na żurek. <laughs> Żurek na co? Na żurek. Tutaj to baterie dla Mariczki do V R-a dopada. I koncentrat zwykły, najzwyklejszy z Carrefoura. O, i takie są, i takie były zakupy. Jeszcze ksią-, książkę tacie kupiłam, ale już mu dałam. Pokażę Wam, bo zrobiłam sobie fajny porządeczek tutaj w przyprawach, ogólnie tutaj w tej szufladzie. Zrobiłam sobie porządek najpierw, wszystko w ogóle stąd wywaliłam. Chciałam Wam to nagrać, ale miałam telefon pod ładowarką, bo mówiłam Wam, że mam pięć procent, musiałam go już podładować, ale sobie umyłam ten, pojem-, ten pojemniczek, wszystkie przyprawy wyjęłam, posprawdzałam datę ważności. Te, które są jeszcze nieużyte, nowe, no to są tutaj. E, tutaj to są takie goździki, jakiś proszek do pieczenia, tu są ogólnie jakieś tam przyprawy. Tutaj tak samo, tu mam taką przyprawę robioną z Thermomixa w pojemniku, tu też przyprawy, tu grzyby suszone, no makarony.
Rękaw do pieczenia, tutaj są folie spożywcze, tam pod spodem jest jeszcze, już nie będę pokazywać, papier do pieczenia, już mówiłam? Nie, rękaw do pieczenia, tam jest papier do pieczenia. I powiem Wam, że jestem zadowolona. Tu jest moja y, szuflada ze wszystkimi właśnie przyprawami plus jakieś tam makarony. Ryże to mam tutaj, kasze i tak dalej, oleje. Tu mam tylko i wyłącznie y, folię, y, grzybki, przyprawy i makarony. Tutaj to jest, nie wiem co to jest nawet, ocet, ocet balsamiczny. Y, tutaj jest szuflada z Thermomixa. Wszystko do Thermomixa, no nie wszystko, no nie wszystko. To jest książeczka kocia. Nie wszystko. Tutaj mam takie pierdółeczki na urodziny, na przykład o jakieś talerzyki, widzicie tam pod spodem też, ale generalnie wszystko jest do Thermomixa i książeczka kota. Nie wiem czemu tu, ale dobra, już zostawię. Także tak wygląda moja, moje dwie szufladki. A tu jestem ja. Ja i co? I Thermomix, moje ulubione, kochane moje. Dziewczyny, piszecie często, że się zastanawiacie. Nie zastanawiajcie się. Naprawdę jest to cudo cudowne. Cudo cudowne, mój kochany Rudolf. Tak mi pomaga w kuchni. Jestem mega z niego zadowolona.
Ponieważ jeżeli mamy uszkodzoną końcówkę drążka i wypadnie nam to jabłuszko tutaj, ten sworzeń cały, to to po prostu nam się odepnie i pojedzie sobie.
Kto się tak tu wyłożył? Co za piernik gruby. Ty pierniku gruby, ty.
Mariusz ma bażanta, a ja mam malinę.
Są czasami takie wioski wielkie, większe niż moje mieszkanie.
Zdrówko. Tak samo jak z tych włosów. Też jestem mega zadowolona. Bardzo. Ładne mi te włoski zrobiła dzisiaj. Pytała się, jaki chce odcień, czy chce taki chłodniejszy, czy, czy właśnie cieplejszy. Powiedziałam, że cieplejszy, bo chyba w cieplejszym jest lepiej, nie? Kolorze. No i lubię tą grzywkę taką na bok. Dłuższa taka na bok grzywka, bo nie wiem, czy mnie by pasowała taka grzywka. Taka, zaraz Wam pokażę. No wiecie jaka, nie? <laughs> Tak, no taka. Mm, kurde. No, no dobra, taka. Nie mogę pokazać. Pasowałaby mi? Chyba nie. Poza tym dużo jest z nią roboty, więc... Ale kiedyś chciałam zrobić sobie taką grzywkę. No, także słuchajcie, co miałam Wam powiedzieć, yy, że idę zmontować tego vloga. W ogóle to sobie skończę już ostatni chyba odcinek stamtąd, trzeciego sezonu, chyba dziewiąty odcinek czy dziesiąty, już nie pamiętam, ale chyba ostatni będzie przede mną odcinek stamtąd. I już niestety czekam na, mam nadzieję, czwarty sezon. Yy, powiem Wam, że to jest naprawdę jeden, nie jeden z lepszych, to jest po prostu najlepszy serial, jaki kiedykolwiek oglądałam. Mnie ciężko jest wciągnąć w serial tak, żebym dokończyła, tak, żebym skończyła całkiem, do końca. Tylko miałam tak z You, z serialem You.
I właśnie stamtąd. To oglądałam każdy sezon, każdy odcinek, nie pomijałam nic i obejrzałam do końca. A wszystkie inne, tak jak Orange, Jezu, nie pamiętam, o tych więźniarkach, nie pamiętam już dokładnie, jak on się nazywał, to w połowie też jakoś y, przerwałam, nie oglądałam. Później co tam jeszcze było takiego, że zaczęłam, nie oglądałam. A, i The Crown. Y, Koronę jeszcze obejrzałam do końca, ten, y, ten serial, no. A no to, to są trzy tak naprawdę seriale, które do końca obejrzałam, a tak to nie, tak to przerwałam, jakoś tak w połowie jakoś zapominałam, później się wzięłam, brałam za czytanie książek, później znowu serial, później już nie wiedziałam, na czym skończyłam, już nie chciało mi się wracać, więc zaczynałam nowy jakiś tam. A ten stamtąd to jest, ten stamtąd, stamtąd jest naprawdę genialnym serialem, więc... A, i jeszcze pamiętam, który obejrzałam do końca, The Affair, ale on nie był dostępny na Netflixie, tylko na H B O, już nie pamiętam na czym, ale The Affair, no. To też Wam mega polecam, bo też bardzo ciekawy serial. Eee, dobra, kochani, także jutro robimy zamiast rosołu, bo nie kupiłam niestety tego mięsa, więc jutro zrobię y, flaczki. Jutro będą flaki i ugotuję sobie jutro też na poniedziałek, y, no bo do pracy mam na ósmą, więc y, nie chcę wstawać też tak wcześnie, żeby ugotować. To ugotuję sobie po prostu jutro flaki na jutro, a jutro wieczorem na poniedziałek ugotuję sobie żurek. No, tak zrobimy. Jutro po prostu ugotuję obiad na poniedziałek, żebym po prostu mogła sobie na spokojnie wstać, przygotować się do pracy, pojechać, wrócę, już jest obiad gotowy. No, tak, tak będzie. Wszystko mam kupione, także... A, no i tą karpatkę będę robić, tylko właśnie nie wiem kiedy, czy jutro, czy pojutrze. To też na pewno jak będę robić, to Wam zrobię, no zrobimy sobie ją razem. No i pączki niedługo, bo tłusty czwartek się zbliża, także będziemy też robić pączusie. Nie wiem, czy takie tradycyjne te duże pączki, czy takie z serka homogenizowanego. Nie wiem, zobaczę, jakie tam są przepisy. Na pewno pączki będą nie kupne, tylko robione. I tyle Wam chciałam powiedzieć, kochani, także dajcie znać, jak Wam się mój kłak podoba nowy i cięcie. No, tak jak Wam powiedziałam, dużo nie, tak naprawdę nie obcinałyśmy, bo nie wiem, chyba będę chciała też zapuścić trochę te włosy. Może nie jakoś bardzo, ale, ale chcę jednak trochę zapuścić. A też właśnie fryzjerka mówiła, że nie mam zniszczonych, więc obcięła mi dwa centymetry i powiedziała, że się zagęściły. Także bardzo się cieszę. Nie wiem nawet, powiem Wam, co jest tego zasługą. Czy te witaminy, które biorę, czy nie mam zielonego pojęcia, ale zagęściły się. Może to olejowanie? Nie wiem, bo przecież prawie codziennie je y, prostuję. Przecież rozjaśniam u fryzjera, a zagęściły się, więc chyba Chyba te moje suple pomagają. Chyba tak. Co, misiu? Misia przysła do miski. <laughs> No, także dobra, kochani, to tyle. To ja uciekam, wiecie co, zmywać makijaż, pójdę pod prysznic i później sobie jeszcze ogarnę, już bez Was, bo już kiedyś Wam pokazywałam, golenie twarzy, nie? Ogolę sobie twarz, zrobię sobie maskę, no i tyle. Jutro nagram dla Was vloga, także będą dwa vlogi jeszcze przed pracą. Jutro jest niedziela, także sobie spędzimy taki domowy dzień. Pogotujemy, trochę posprzątamy, no coś tam wymyślimy, pogadamy sobie na pewno. A w poniedziałek do pracy od ósmej do szesnastej. Miałam mieć tak naprawdę grafik na początku nieco inny niż dziewczyny, bo miałam się jakby, jak to się mówi, miałam się wdrążyć w pracę, czyli tak wiecie, pomału, pomału, nie, za, nie od razu na głęboką wodę, że nie osiem godzin, żeby się też nie, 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 jak to się mówi, Boże, tracę słowa, mm. Żeby się nie wystraszyć, żeby się też tak nie, już na początku nie zrazić, bo to wiadomo, z różnymi ludźmi macie kontakt, nie, przez telefon. Akurat ja nie miałam z jednym, z jeden tylko facet taki był niemiły przez telefon, a tak to reszta była naprawdę spoko. Nie chcieli, no to tam wiecie. Generalnie ja zachęcam do, zachęcam, zapraszam na lekcje z języka angielskiego, więc wiecie, nic, żadnych garnków nie sprzedaję. No, ale generalnie ludzie są mili, więc z tym nie było problemu, ale żeby się nie zrazić, żeby w ogóle nie przebodźcować się, o, to jest dobre słowo, no to miałam trochę nieco inne godziny na początku, znaczy w tym tygodniu miałabym nieco inne godziny niż dziewczyny. Miałabym mieć od dziewiątej do piętnastej, później troszeczkę więcej, ale stwierdziłyśmy razem z kierowniczką, po pierwszym dniu zobaczyła, że mi dobrze idzie, miałam sześć sukcesów, powiedziała, że ładnie, płynnie mówię, że się nie jąkam, że tak ładnie się wypowiadam i stwierdziła, że, że od ósmej do szesnastej normalnie tak jak wszystkie pozostałe dziewczyny, więc już nie ma tego grafiku, jestem normalnie od ósmej do szesnastej w biurze. No, także tak. No, także kochani, w poniedziałek jak pójdę do pracy, to na pewno się odezwę po pracy, czy tam przed pracą, zobaczymy. Tak czy siak się będę odzywać, a jutro nowego vloga nagrywam. Wiecie co? Mm, jaka pyszna jest ta pomadka z Basic Lab. Ja ją dostałam w prezencie, to jest urodzinowa jakaś pomadka. Edycja limitowana, ale jaka dobra w smaku. Mm, przypomina mi się, właśnie nie wiem, trochę jak Nivea, ale z początku to pachnie takimi jak ciasteczka, jak takie, jak taka przyprawa. Nie, przyprawa to nie, ale to coś takiego słodkiego. Bardzo dobra jest ta pomadka. Można byłoby ją zjeść. <clears throat> Dobra, to dziewczyny i chłopaki, ja już kończę. Widzimy się w kolejnym vlogu niedługo. Ja idę montować, znaczy idę. Najpierw to zmyję makijaż, pójdę się wykąpać, zrobię sobie tutaj koło siebie i na łóżku już będę montować dla Was tego vloga. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym nowym odcinku.
Buziaczki dla wszystkich. Pa, pa!